Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Hermes Gameplay. Ze mną jest tutaj gość specjalny Hero. Przywitaj się.
Cześć.
No, chciałbym wam powiedzieć o nowym kanale. Lego Banda nie ma. I dobrze. Też wam powiem, co będę robić na tym kanale i o filmie James Bond Skyfall wam trochę opowiem. Więc tak, zaczynajmy od filmu może. Film trwał może 2,5 godziny około. Ogólnie Daniel Craig znowu się spisał, tak jak w Casino Royale. W roli M wystąpiła znowu ta sama osoba. Prawie nic się nie zmieniło w obsadzie, ale efekty specjalne były znakomite, bardzo realistycznie wyglądały. No to o filmie to polecam. Nie będę się tutaj rozgadywać o nim, bo bardziej to będzie o kanale, nie? To tak. Kanał zacznie funkcjonować w pełnej... No, w pełnej gotowości będzie no tak od nowego roku, bo teraz nie mam dobrego komputera do nagrywania. No, będę nagrywać Happy Wheels, jak to robiliśmy na poprzednim kanale. Może nie, czasami będę miał gości specjalnych, może czasami będę nagrywać filmiki z artigaming.pl, czyli z CVBL-em na poprzednim kanale. No to chyba na tyle w tym audiologu. Dziękuję za obejrzenie. Możesz się pożegnać.
Siema.
Cześć.